Cześć kochani, więc tego kontentu z Erasmusa niestety nie było za dużo, więc nie jestem jakoś super zadowolona z siebie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeszcze ponagrywam w styczniu, I promise. Chciałam powiedzieć, że mam ochotę nagrać taki pogadankowy filmik i zrobię w ogóle podsumowanie Erasmusa na pewno na koniec stycznia, jak już wrócę. Myślę, że tego potrzebuję też dla samej siebie i chciałabym tak pogadać, wiecie, ogólnie. <laughs> Dzisiaj pogadamy sobie, słuchajcie, usiądźcie sobie wygodnie i ja Wam poopowiadam o tym, jak się do takiego Erasmusa przygotować, jak to wygląda, wszystko przed. Wiem, że teraz na przykład na mojej uczelni będzie chyba rekrutacja na następny rok, tak jak też na innych uczelniach. Może ktoś zaraz wyjeżdża, bo teraz się zaczynają te drugie semestry, więc może komuś się ten filmik przyda, mam nadzieję, że tak. Mam parę punktów, o których chciałabym Wam powiedzieć i myślę, że są dosyć istotne. Zaczniemy sobie od rekrutacji. Rekrutacja właśnie wydaje mi się, że na większości uczelni jest teraz, przynajmniej taki było na mojej. I ja na przykład w pierwszym roku mój wniosek został odrzucony. Na mojej uczelni wcale nie było tak dużo miejsc, nie wiem, niestety nie polecam, tam jest coś nie tak z tym. Nie było to takie proste, żeby wyjechać. Ja naprawdę musiałam bardzo dużo rzeczy zrobić, żeby w ogóle się udało. Ale wiem, że na innych uczelniach jest to o wiele prostsze, troszeczkę łatwiejszy jest to proces, zależy, musicie się zorientować. No i na pewno wasza tam uczelnia ma jakieś swoje kryteria, na mojej trzeba było napisać list motywacyjny, swoją średnią dać, bla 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 i zbieraliście z tego punkty i kto ma najwięcej punktów, ten może jechać na przykład na swoje pierwsze miejsce, bo wybieracie sobie zazwyczaj trzy uczelnie, na pierwsze miejsce, na drugie i na trzecie. Ja nie miałam w ogóle Teneryfy, ja miałam Teneryfę na trzecim miejscu, tak mi się wydaje. Na pierwszym miejscu miałam Słowenię, bardzo chciałam jechać do Słowenii, bo mam tam rodzinę i w ogóle, więc jakby było to dla mnie takie convenient. Na drugim miałam Malagę i na trzecim miałam Teneryfę. Właśnie gdy była ta rekrutacja, to dowiedziałam się, że nie dostałaś się do Słowenii, więc generalnie się nie dostałaś. I później w maju dostałam maila, że dostali dodatkowe dofinansowanie i mogę jechać na Teneryfę. Więc to jest w ogóle taki dziwny zbieg okoliczności, że hit, ale tak było i jestem bardzo za to wdzięczna, w ogóle tak miało być. Nie wyobrażam sobie być chyba w innym miejscu, więc generalnie też nie przejmujcie się tym, że będzie na stronie na przykład napisane, że na danej uczelni, bo u mnie tak było, że Teneryfa to tylko jakieś tam humanistyczne. Mi się wydaje, że nie, że to tak nie do końca działa, bo ja tutaj mogłam sobie wybierać przedmioty z każdego wydziału. Mam przedmioty na wydziale humanistycznym, mam właśnie jeden przedmiot na wydziale artystycznym, więc nie przejmujcie się tym, po prostu wybierzcie sobie taką destynację, jaką chcecie. Przynajmniej u mnie tak w moim przypadku było. Wiem, że na przykład moi współlokatorki nie do końca, więc niestety będziecie musieli rozmawiać dużo z administracją, ale postarajcie się jak najwięcej pogrzebać na stronie waszej uczelni. Może kogoś podpytać, kto już był rok wcześniej, bo niestety uczelnie są mało pomocne. Ja na przykład miałam, u nas na uczelni jest jedna pani, która się zajmuje tym tak naprawdę, która wie wszystko i często jej nie było w ogóle na uczelni, więc jakby jak możecie, to poradźcie sobie w miarę możliwości sami. Nie martwcie się o tą też do końca papierologię, jeśli będzie źle wypełniona, to Wam ją cofną. Generalnie wybierzcie sobie taką destynację, Jaką po prostu najbardziej chcecie. I nie bierzcie też pod uwagę to, co na przykład wpisują wasi znajomi może do wniosków. Ja uważam, że na Erasmusa trzeba pojechać samemu. Erasmus po prostu bardzo dużo Was uczy o samym sobie i o tym, co lubicie, jacy jesteście, i uważam, że złym pomysłem jest po prostu jechać z kimś. Znam tutaj takie przypadki, ale no, bo też nigdy nie wiecie, czy się dostaniecie do tego samego miejsca, więc lepiej się nie nastawiać. Ale jak się już dostaniecie na przykład, no to spoko, nie? Ale mówię od razu, że lepiej się po prostu nie ograniczać do jakiejś jednej osoby. Przejdźmy sobie do papierologii, czyli najgorszej chyba punktu, jaki jest możliwy. Więc niestety na początku tej papierologii będzie dużo, żeby wypełnić Learning Agreement, który teraz jest w ogóle online, więc jeśli ktoś Wam mówi, że musicie go wypełnić ręcznie, to na pewno nie. To się nazywa Online Learning Agreement, OLS, i wypełniacie sobie, wpisujecie Wasze przedmioty, jakie będziecie mieli w następnym semestrze i jakie chcecie jakby zdawać za granicą. To tutaj jest bardzo różne. Może być tak, że na przykład uczelnia w Polsce, tak jak w moim przypadku, powie Wam, musicie zrobić minimum 30 ECTS-ów, a niektóre będą mieli na przykład minimum 15, tak jak Włosi tutaj. Więc bardzo zależy. Powinny te przedmioty jakby pokrywać się oczywiście z programem tym polskim i to powinno być podobne. Jeszcze nie miałam rozliczenia z tego, więc zobaczymy, co wyjdzie, ale <laughs> no, myślę, że będzie wszystko w porządku. Ale generalnie to wygląda tak, że musicie sobie sami najczęściej, chociaż wiem, że na niektórych uczelniach było tak, że po prostu wysyłają Wam listę, z których Erasmusi mogą wybierać przedmioty. Czyli to jest bardziej okrojona lista. Ja na przykład mogłam sobie wejść na stronę uczelni i po prostu przeglądać wszystkie możliwe sylabusy, wszystkie możliwe plany lekcji, do wszystkiego jest dostęp i mogłam sobie wybrać, co chciałam, więc to zajęło mi bardzo dużo czasu, bo musiałam, wiecie, wchodziłam sobie, ok, na przykład filozofia i szukałam, jakie tam są przedmioty i czytałam sylabusy i porównywałam je z polskimi, więc tu musicie się przygotować, że tu będzie sporo roboty. Też oczywiście zależy od Waszego kierunku, bo jeśli studujecie coś takiego bardziej, co pokrywa się w każdym kraju, jak nie wiem, na przykład psychologia i będzie trochę łatwiej to dopasować, to spoko, ale ja na przykład mam taki właśnie kierunek, że jest troszeczkę ciężej, więc ja na przykład musiałam serio szperać i szukać i trochę mi to zajęło czasu, także sobie zarezerwujcie na to trochę czasu. I też zanim Wam ktoś podpisze to Learning Agreement i w ogóle te przedmioty, to będzie trwało, więc nie róbcie tego na ostatnią chwilę, bo będzie tam jakiś deadline. Ja miałam podpisany Learning Agreement dzień przed końcem deadline'u, ale resztę rzeczy miałam gotową. No tylko stresowałam się tym Learning Agreement, no ale no niestety tak to wygląda i trzeba się z tym pogodzić. No dobrze, więc ogarnęliście sobie Waszą papierologię, wszystko zatwierdzone, podpisaliście umowę finansową po zatwierdzeniu OLS, wszystko fajnie, pięknie. No i teraz zaczynamy poszukiwanie lotów oraz mieszkania. Ja osobiście uważam, ja bym nie mogła jechać na miejsce, nie mając mieszkania. Wiem, że niektórzy ludzie tak robią, bo tam coś nie idzie im po drodze, ale ja bym tak nie mogła. Ja miałam mieszkanie zarezerwowane, co prawda późno, bo się późno dowiedziałam, że jadę, ale w lipcu, sierpniu miałam zarezerwowane mieszkanie. No i loty. Generalnie Czym taniej, tym lepiej, ale nie do końca. Zależy, gdzie lecicie. Większość z Was pewnie będzie leciała na Erasmusa po Europie w zasięgu takim, że będzie bezpośredni lot, powiedzmy. Może tanie linie lotnicze to będzie jakieś wyjście dla Was, ale ja na przykład leciałam tymi standardowymi, ponieważ czułam, że bałam się trochę z moimi rodzicami, że wiecie, jakiś Ryanair będzie opóźniony. Polecieliśmy z przesiadką i to było o wiele lepsze i takie bezpieczniejsze, no ale to już oczywiście zależy od Waszych preferencji, jeśli chodzi o mieszkanie. Oczywiście szukałam na takich grupach, jeśli jedziecie do Hiszpanii, to Idealista będzie chyba najlepszą stroną do tego, żeby takiego mieszkania szukać, gdzie nie ma raczej oszustw, ale też grupy na Facebooku, żeby na przykład znaleźć sobie jakąś roommate, ja tak znalazłam moją, grupa w stylu, wiecie, Erasmus Tenerife, coś tam i piszecie posta, że hey, I'm looking for a roommate from September to January. I serio osoby się będą na pewno do Was odzywać, bo wszyscy mają ten sam problem, ale też poszukajcie grup na WhatsAppie, ja tak robiłam, Erasmus, WhatsApp, coś tam, Erasmus Tenerife, na na na. Często te linki właśnie też się pojawiają na takich grupach na Facebooku, bo tam bardzo dużo ludzi również szuka i to jest super rozwiązanie i przygotujcie się na to, że będziecie generalnie musieli używać dużo WhatsAppa, więc od razu go sobie ściągnijcie, jeśli jeszcze nie używacie, bo oni używają WhatsAppa. I później jak Was może dodadzą na taką grupę, to tam też wstawcie jakiś post, że szukacie, że coś tam, że szukacie mieszkania. My szukałyśmy właśnie na Idealiście, tam znalazłyśmy i napisałyśmy. Najczęściej nie trzeba nic podpisywać przed, przynajmniej my mieliśmy taką sytuację, że to było takie, wiecie, umówienie się słowne, więc wiadomo, to też może być takie trochę sketchy dla kogoś, że o mój Boże, a co, jak nie będzie tego mieszkania, jak dojadę. Także trzeba mieć taki, no, margines zaufania. Przygotujcie się na to, że będzie trzeba zapłacić może. Jeśli macie opcję akademiku, to myślę, że to też jest fajna opcja. Ja na przykład tutaj nie miałam takiej. Możecie mieszkać w mniej osób, więcej osób. Ja wiedziałam, że chcę mieszkać tylko z jedną osobą, maksymalnie 3. Po prostu z moich doświadczeń obozowych i innych <laughs> rzeczy wiedziałam, że nie chcę mieć więcej osób, bo to wiecie, jak się dzieli jedną łazienkę, jedną kuchnię w ogóle, no to W akademiku, wiecie, też na pewno jakoś łatwiej ludzi poznać. W Hiszpanii na lądzie jest bardzo dużo takich fajnych ogólnie akademików. Wiem, że też w Portugalii są takie fajne, nowoczesne, pobudowane, więc tam na pewno można łatwiej ludzi poznać i tak dalej, ale jest to do zrobienia. Ogólnie też polecam poszukać sobie takich jakichś organizacji na miejscu, które pomagają Erasmusom. Tutaj my mamy Erasmus Tenerife i AEG Tenerife i to są właśnie takie organizacje, które pomagają Erasmusom. My mieliśmy na przykład spotkanie na temat papierologii takiej przedwyjazdowej. Spróbujcie poszperać jakiś Instagram, Facebook, coś takiego. Musicie po prostu <laughs> popróbować powpisywać różne rzeczy, a na pewno coś tam wyjdzie, może nawet na stronie uczelni coś będzie w tym stylu. Też takie organizacje często organizują jakieś spotkania, jakieś integracje na miejscu, więc fajnie, żebyście wiedzieli, gdzie się tam na przykład zgłosić, nawet o pomoc do kogoś. Pakowanie, <laughs> więc ja, jak widzicie, mam ze sobą dużą szafę. Ja właśnie miałam taką sytuację, że przyleciałam z moimi rodzicami i przylecieliśmy w trójkę, więc mieliśmy 3 duże walizki i 3 małe walizki. Ja zajęłam większość tych <laughs> walizek.
Nie powiedziałabym, że zabrałam za dużo ciuchów. Mogłabym zabrać trochę mniej. Ja już też na święta zabrałam ze sobą parę rzeczy, których nie nosiłam. Bo ja bym powiedziała tak ogólnie, że jeśli macie jakieś kosmetyki, takie bardzo, które lubicie, to je zabierzcie w zapasie. Jeśli nie, to ich nie bierzcie, kupicie je na miejscu. Też zależy, do jakiego <laughs> kraju oczywiście lecicie, bo w Hiszpanii na przykład nie ma takich drogerii typowych, jak mamy Rossmanna na przykład, więc po prostu nie ma opcji, że kupicie coś w tym stylu, w takim sklepie, tylko to się w takich jakichś supermarketach, wiecie, robi, no albo musicie iść do Sephory. Co do ubrań, nie przesadzajcie, weźcie sobie po prostu wasze ulubione rzeczy, takie, w których wiecie, że chodzicie, a nie, że a może założę to w takim momencie. Nie, nie założycie tego, <laughs> serio. Po prostu weźcie pod uwagę, co tam troszeczkę będziecie robić. Będziecie chodzić na studia, więc rzeczy, które będziecie wchodzić w nich na studia, pewnie na jakieś imprezy, więc takie imprezowe bardziej rzeczy, nie wiem, jakieś topy, nie wiem, whatever. I no, ja na przykład mam jeszcze rzeczy na siłownię, powiedziałam, że będę na nią chodzić i tyle. Weźcie może sobie coś do dekoracji pokoju. Ja wzięłam ze sobą moją Galaxy Lamp, żeby sobie w nocy włączyć i wzięłam sobie moją vision board. Na miejscu kupiłam sobie jakiegoś kwiatka tutaj, a wzięłam pluszaki jeszcze, oczywiście. Jeśli chodzi o takie rzeczy do nauki, ja nie brałam żadnych zeszytów ani takich rzeczy. Wiem, że ludzie biorą, ale ja na przykład nie brałam i to też można kupić na miejscu jakby co. A no i leki. Wiadomo, że jakby my Polacy, nasze mamy na pewno Was zaopatrzą w jakąś mega, super, hiper apteczkę, więc jakby to można wziąć pod uwagę, nie? Także ja zabrałam wszystko takie, co wiem, że mi jest potrzebne w razie przeziębienia i jakieś suple, a tak to no. I powiedzmy ostatni punkt na dzisiaj. Settle in, ogarnianie się już na miejscu, ten dzień, lecimy, jest super wszystko. Może jeszcze wróćmy do momentu, zanim lecicie. Dowiedzcie się, czy musicie mieć jakieś dokumenty, które warto na przykład wydrukować przed przyjazdem. To jest mój plik z dokumentami, z którym ja przyjechałam i miałam tutaj tak: skany mojego dowodu, skany paszportu, skany karty EKU, skany ubezpieczenia jeszcze jeśli dodatkowego, jeśli jakieś macie. My na przykład dostaliśmy na maila, mieliśmy wysłane takie dokumenty, które będziemy musieli pokazać w sekretariacie, żeby w ogóle się zarejestrować jakby na uczelni. To musieliśmy mieć wydrukowane i musieliśmy mieć umówioną w ogóle wizytę do sekretariatu, więc to w ogóle posprawdzajcie tam w mailach, bo może być jakaś tam gdzieś jakaś taka informacja, gdzie będziecie musieli się zameldować, jak będziecie musieli się zameldować, czy musicie wydrukować coś do tego meldunku. Ja musiałam jeszcze pojechać na policję, żeby wyrobić sobie numer NIE, czyli taki trochę PESEL. I tam też musiałam mieć umówioną wcześniej wizytę, do czego są w ogóle takie chore kolejki, jak Erasmusi się zjeżdżają. Polecałabym wydrukować też sobie wasz podpisany przez koordynatora Learning Agreement, bo ja wydrukowałam jakimś cudem niepodpisany. Także to wszystko musicie pamiętać, bo jak nie, to uwierzcie mi, że będziecie się o wiele bardziej stresować na miejscu, a tego nie chcemy. Jeśli macie już umowę też na mieszkanie, to ją wydrukujcie sobie, a jeśli nie, to poproście waszego właściciela mieszkania, żeby wam wydrukował na przykład dwie, bo czasem na policji albo w urzędzie właśnie jak się meldujecie, to proszą, żeby zobaczyć w ogóle tą umowę. No więc jak już sobie na spokojnie przyjedziecie, odbieracie mieszkanko. Ja w ogóle polecam przyjechać przed rozpoczęciem semestru. Sprawdźcie sobie, kiedy Rozpoczyna się semestr. Ja wiem, że jest taka jakaś taka czasem zasada, że nie można przyjechać wcześniej niż rozpoczęcie semestru. Nie rozumiem trochę tego, u mnie tak nie było. Ja mogłam przyjechać sobie, kiedy chcę. Wiem, że ludzie poprzyjeżdżali nawet 2 tygodnie wcześniej. Ja przyjechałam 5-6 dni przed rozpoczęciem semestru i to było idealne. Miałam czas, żeby pojechać właśnie do Ikei, żeby się zameldować, żeby pojechać na policję, żeby pojechać do sekretariatu w szkole, ogarnąć to wszystko, żeby mi posprawdzali, czy te wszystkie przedmioty to... I w tym momencie zaczyna się też problem, że gdzie mam zajęcia? Bo ja na przykład nie wiedziałam w ogóle, jak mam sprawdzić, gdzie są zajęcia. To się okazuje, że plan lekcji był na stronie uczelni, w ogóle udostępniony, tak wiecie. O, najprawdopodobniej tam go znajdziecie, chyba że już dostaniecie hasło do systemu. To naprawdę jest tak nieregularne, tego co wiem i rozmawiam z ludźmi, że każdy, że tak powiem, musi to troszeczkę dostosować do własnego doświadczenia, bo to nigdy nie będzie takie prostolinijne. Ja wiedziałam, że mam na przykład zajęcia na 8:30, ale nie wiedziałam, gdzie mam te zajęcia. I byłam przerażona i w ogóle była jedna wielka masakra, ale to nic. To nic. Chcę Wam powiedzieć, żebyście się właśnie tym wszystkim nie stresowali. Ja też jakby na początku oczywiście przyjechałam tutaj i mówię, Jezu, jakby nie dam sobie rady. Ale z mojego doświadczenia wszyscy są bardzo pomocni i wszyscy są bardzo otwarci i wiedzą, że może nie mówicie dobrze w danym języku i tak dalej, więc chillera, utopia, nikt Was tu nie chce, wiecie, skatować, tylko żebyście mieli dobre doświadczenia. I jeśli chodzi o poznawanie ludzi, to też nie narzucajcie sobie jakiejś takiej ogromnej presji, że musicie pierwszego dnia już sobie zebrać grupę 30 znajomych, bo tak nie będzie. Oczywiście jak będą jakieś integracje, to tych pierwszych, tego, nie wiem, pierwsze 2 tygodnie, to to jest taki najlepszy moment, żeby poznać ludzi, bo wszyscy są, wiecie, chłoną po prostu to towarzystwo i wszyscy chcą wszystkich poznać, więc to jest taki najlepszy moment, żeby wyjść. Ja miałam taką zasadę po prostu, jak tu przyjechałam, że mówię na wszystko tak, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Ktoś mnie gdzieś zaprasza, mówię tak, jest jakaś integracja, mówię tak, idę i po prostu wychodźcie z inicjatywą. Jak ktoś wychodzi z inicjatywą, to też się na to zgadzajcie i będzie dobrze. To chyba na tyle, co ja bym chciała dzisiaj poopowiadać. Życzę Wam miłego pakowania, jeśli ktoś się teraz pakuje, jeśli ktoś wraca, to życzę miłego płakania, tak jak ja, buziaczki i zrobimy sobie taki sam talk na podsumowanie tej przygody i co dalej z życiem moim. Kisses!